Dlaczego Karol Nawrocki i ta cała jego prawica boi się procesu w trybie wyborczym, boją się pozwać Onet w trybie wyborczym, mówiąc ustami Jakiego, że sędziowie dzisiaj są ustawieni przez Tuska? Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym kanale jak zwykle polityka, ciekawostki, informacje bez cenzury, więc nie zapomnij mnie zaobserwować, bo już jutro kolejna dawka tego, na co czekasz. A więc tak, tryb wyborczy dotyczy polityków. I jeżeli którykolwiek z polityków, Braun, Mentzen, nie wiem, Trzaskowski, byliby pomówieni o to, że są sutenerami, że mają związki z nazistami, albo o to, że wyłudzili mieszkanie od starszego pana, którego później wysłali do DPS-u, natychmiast, ale to w 3 sekundy poszliby do sądu walczyć o swoje dobre imię. Karol Nawrocki nie robi tego, bo wie, że w sądzie 24-godzinnym, czyli w tym sądzie, który rozpatruje w trybie wyborczym, zostałby nie tylko obnażony, ale doprowadzony do sytuacji, gdzie musiałby uwzględnić wyrok wyborczy mówiący na przykład, że Onet nie kłamał i dowody, które Onet przedstawia, są druzgocące, albo Karol Nawrocki musiałby, chciałem powiedzieć, walczyć o swoje dobre imię, ale dobre imię to trzeba najpierw mieć, żeby o nie walczyć. Musiałby udowadniać, że to, co jest dobrym imieniem, to jest w posiadaniu Karola Nawrockiego. I nieważne, że wychodzi Andrzej Duda i mówi, że on też był ofiarą ataków z mediów. Nieważne, że Bielan mówi, że to jest dęta afera. Ważne jest to, że Andrzej Duda, który był ofiarą ataków w 2020 roku, szedł do sądu i wygrywał sprawy. Ważne jest, że Brejza w 2023 roku szedł do sądu i wygrywał sprawy w trybie wyborczym. Ważne jest, że wielu polityków idzie w trybie wyborczym, wygrywa, bo wiedzą, że mają dobre imię, a nie tylko o nim gadają. Więcej na ten temat na moim kanale na YouTube. Link znajdziesz w moim bio, ewentualnie gdzieś tutaj w opisie.